O! Zaczęło się mocno. I mamy! Siemanko, słuchajcie, e, właśnie, no niestety nie nagrywałem, ale właśnie sobie skończyłem meczyk. E, bardzo ciężki meczyk, ale no ja zagrałem po prostu mega, kurde, dwadzieścia jeden fragów zrobiłem w krótkim meczu, to jest dla mnie chyba, nie wiem czy nie rekord. No ale tylko remis, ale na otarcie łez, na pocieszenie dropnęło mi piękną, ładną skrzyneczkę Dreams and Nightmares. No i postanowiłem, że sobie ją otworzę, także nagrywam na wszelki wypadek, gdyby mi chciało coś dobrego wypaść, to się wam, z wami tym oczywiście podzielę. Dobra, lecimy. Powiem wam, że pierwszy raz chyba w życiu dropnęło mi taką skrzyneczkę najnowszą z meczu, także fajna sprawa. No czternaście złotych, słuchajcie, piechotą nie chodzi, a dropnęło, więc no myślę, że to będzie szczęśliwy traf. E, mam nadzieję. Pomacajmy, pomacajmy. Ohoho, ile tam było wszystkiego! No nie, w StatTraku, no chociaż tyle. zero sześćdziesiąt. Kurde. Ale tam przeleciało dużo rzeczy, słuchajcie. Ajajajaj, ile to kosztuje? osiem zeta. Dobra, ja tym nie gram w ogóle, więc to sprzedam szybko. Dobra, <laughs> kupiłem jeszcze jedną skrzynkę, bo tyle tam rzeczy przeleciało, że tak e, poczułem taką wewnętrzną e, e, potrzebę, żeby jeszcze kupić raz. I czuję, że teraz będzie coś dobrego. Dobra, macnijmy go tutaj. No przedtem przeleciało w tyle fioletowych i wszystkiego naraz, no dobra. Dawaj chłopie coś. Teraz bez macanka tutaj już na gierce. O, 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 dwa razy przeleciały. I patrzcie, jakie badziewie mi dało! Nie! Kurde, widziałem dzisiaj na YouTubie jakiegoś e, Norwega młodego, który dropnął sobie Butterfly Knife Emeralda zielonego. Ja pierdzielę. No. Ponoć siedemnaście tysięcy dolarów taki nożyk kosztuje. Także jakby można było też z Riptide'a Emeralda, to ja chętnie przyjmę. Teraz będę macał, bo przedtem lepiej tak było. O! Zaczęło się mocno. I mamy digieleczek! Piękny strzał, moi drodzy! Suchy wyczaił, że to musi być ten moment, ta chwila, obity, no jest obity, ale digielek jest, słuchajcie, zero czterdzieści dwa. Dobrze, wyczaiłem, że to jest ten moment. No, wolałbym oczywiście Emeralda, ale jak dało digielka, to też się nie obrażę. Ile on kosztuje? Co to będzie? Mocne zużycie. Słuchajcie, pięćdziesiąt pięć złotych, no cudów nie ma. Cudów nie ma niestety, ale sobie z nim polatam trochę. Dlaczego by nie? E, fajnie, że siadło.
Najważniejsze, że siadło. E, jeszcze myślę, że dwie skrzyneczki jakieś tutaj zaryzykuję. Tak coś czuję. Dobra, jeszcze mam, słuchajcie, dwie skrzyneczki Riptide'a. No, siadł mi pierwszy raz czerwony skin z tej skrzyni. Także trzeba jeszcze tutaj spróbować szczęścia. Może Emeraldzik, Butterfly Knife. Bardzo bym chętnie prosił. Bardzo, bardzo bym prosił. Nie. Niestety. Ale mamy jeszcze jedną szansę. Dajmy y, szczęściu y, szansę, że tak powiem. Macamy, macamy. Oj, znowu tam przelatują jakieś mocne rzeczy. Znowu. Oj, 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 oj. Ale niestety w StatTraku dostałem tym razem. No nie o to mi chodziło, no nie o to mi chodziło. Ostatnia szansa. Ostatni raz. Teraz bez macanka. Emerald. Butterfly Knife. Factory New. Może być w StatTraku, nie obrażę się. Pyk. Nie no, dał czerwonego, to już nie ma szans. Nie ma szansu! Nie ma szansu. szesnaście. Dobra, moi drodzy, tak to by było na tyle. Taki e, spontaniczny opening, ale fajnie, że wypadł digielek. Będę sobie z nim latał. E, zobaczymy, jak się z niego strzela. E, także zostawcie łapę w górę i myślę, że wkrótce zrobimy opening jakiś większy Dreams and Nightmares i myślę, że Riptide'a też zrobimy opening, bo e, widzę, że tam ludzie fajne kosy sobie z Riptide'a teraz robią, więc może to jest ten czas, żeby właśnie to zrobić. Także łapeczka w górę, jeśli chcecie takich więcej odcinków na moim kanale, sub z dzwonkiem, żeby nie przegapić odcinka i tradycyjnie zapraszam was na live'y z cyklu Skiny Grajo, gdzie rozdajemy skin dla widzów, dla graczy, dla każdego. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Hello!
Go do, go do, go do, go do.
Go do, <laughs> go do.
Thank you.
O, dobry wieczór. Jak się masz, Purple?
Siemanko!
Yeah. <laughs> Purple, ch- check short, just in case, yes?
Okej.
Good job, good job, man. Lots long.
Long.
Playtime. Go, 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 go. No!
Okay.
Little short.
Short.
Half health, half health. Last one short.
Yeah.
Oh.
Nice.
Good job.
Come back. Long again.
Mm-hmm. Flashed. Push, push, push.
Coming.
Good job.
Wow.
Easy money.
Jesus Christ.
Come on. You can do this. One more. Good job.
Wow.
Ramp.
Behind you. Nice, bro!
Bro, you are the
You are best. You are pro.
Woo!
You are the pro of the pro.
Dziękuję bardzo.
Best pro, pro of the pro.
To ja dziękuję bardzo.
Ya schnell, aynen koştak böreği.
Oğlum.
<laughs>
Kanka A F K kaldım öyle yeter.
Woo!
Allah razı olsun gençler. Kendimi yakmayaydım.
Pięknie.